Jesteśmy znowu w ogrodzie botanicznym, w którym kiedyś tutaj byliśmy, Roma Street Parkland. I za każdym razem, gdy tutaj przyjdziemy, coś nowego się dzieje. Dzisiaj nakręcają na parkingu jakiś film. Zabrali bardzo dużo parkingu.
A ten kwiat nazywa się peacock, tak jak struś. Są kwiaty w żółtym z białym kolorem i są także te czerwone. Wyglądają bardzo pięknie. Można sadzić w swoich ogródkach, ale ja nie sadzę, dlatego że jakoś na całym słońcu nie chce rosnąć.
Ten park jest przerobiony ze stacji kolejowej.
Mieliśmy trochę opadów, to teraz mamy wodę. Ja uwielbiam ogrody botaniczne, bo ciągle jest coś nowego do zobaczenia.
Jak ja przyjechałam do Australii, to tutaj wychodziłam, wysiadałam na tej stacji, bo jest w samym centrum miasta. Później oni przesunęli tą stację za jakieś 2 czy 3 kilometry stąd, ale też jest wygodnie.
A ludzie przychodzą tutaj na przerwę, ci, którzy pracują tutaj w biurach.
Z poczekalni zrobili restaurację i kafeterię na zewnątrz.
Te piękne, duże liście. Lilie. Tylko nie widzę kwiatów. Ostatnim razem, jak tutaj byłam, to nie było tych liści. Wyrwali wszystko to, co było wcześniej, posadzili, a te lilie i rozrosły się bardzo prędko.
Szuka jedzenia ptak. Bardzo popularne w Australii. Wchodzą w... <gasps> O! Huge lizard! I will go a little bit closer. Idę, pokażę wam wielką jaszczurę. Bliżej przejdę. Co patrzysz? Chcesz się na mnie rzucić? You touch them. Piękne, normalne kwiaty, ale kolory dobrane przepięknie. Wyglądają naprawdę bardzo ładnie.
Widzicie z lewej strony, gdy pokazywałam tą część, ta część będzie przerabiana.
It's good idea. Dobrze jest przychodzić tak do parków, bo można coś skopiować do swojego ogródka. Ten szary, taki velvet, miałam w swoim ogródku, ale nie wiem z jakiej przyczyny nie chciał rosnąć i po prostu przepadł. Dużo się zmieniło. Ale oni zmieniają w każdej porze roku. Patrzcie, ile tutaj jest kwiatów.
Fioletowe irysy. One tak lubią wodę, że rosną przepięknie.
Patrzcie pod nogi, bo jaszczurki są wszędzie.
White. To jest ten sam kwiat, który ja mam w swoim ogródku. Ja mam w tym kolorze i w białym kolorze. To jest one more behind. Jeszcze jeden tam jest z tyłu. Lizards. Wszędzie, gdzie się nie patrzy, to są tam jaszczury. Przepięknie wszystko jest zrobione. Kafeteria in the park. Kawiarenka tutaj w parku. Bardzo wygodnie, bo tutaj jest bardzo dużo stolików i kwiatów. W cieniu wszystko. I ogrom ludzi, people. To jest ta produkcja glizdy. Zobaczymy, jak wyglądają toalety. Zaopatrzone we wszystko, nawet ta zmiana łóżeczka dla dziecka. Także jest dobrze, woda i mydło. Możecie sobie zrobić barbecue albo piknik. Opala się znowu jaszczurka i pod samymi nogami. Huge leaves. I just love them. Chciałabym, żeby u mnie tak rosły, ale bym musiała mieć wodę, a ja nie mam.
I to jest plaża dla ptaków. Pierwsze pływają w wodzie, a później się suszą. Dzisiaj nie idziemy tam wysoko, za gorąco. No i stoi sobie w pięknym fioletowym kolorze i czeka, aby go ktoś wypożyczył. Też możesz wypożyczyć sobie ten rowerek i tędy jeździć, jest dozwolone. Dobre jest, jak ktoś nie chce chodzić, czy ktoś młody chce zmienić coś innego. Teraz idziemy do auta. Wygląda przepięknie.